Cześć wszystkim, przede mną mam Samsung Galaxy S25 Plus. Pokażę Wam, jak dodać zdjęcie do kontaktu w tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia listy kontaktów, na przykład za pomocą wybieraka. Znajdź kontakt, który chcesz edytować, a następnie kliknij na tę ikonę informacji. Teraz kliknijmy na edytuj i pozwólcie, że szybko usunę zdjęcie, więc to jest to, co zobaczysz po wejściu do kontaktu bez przypisanego zdjęcia, więc po prostu kliknijmy na tę ikonę edycji. A teraz możemy wybrać awatar, wejść do naszej galerii lub do aparatu. Po kliknięciu na aparat oczywiście Twoje urządzenie otworzy aplikację aparatu, galerię, w której mamy nasze własne zdjęcia, awatar Galaxy, więc możesz stworzyć tę 3D ikonę lub awatar, albo tutaj mamy kilka ikon. To całkowicie zależy od Ciebie. Ja wybiorę, może zrobię zdjęcie teraz, zrobię zdjęcie teraz. Czegoś takiego, aby wszystko po prostu ułatwić, a następnie i potwierdź to klikając OK. Więc teraz wszystko, co musisz zrobić, to zmienić położenie tego podświetlonego okręgu. Możesz powiększyć lub pomniejszyć zdjęcie i możesz zdecydować, co zobaczysz po zapisaniu całe zdjęcie kontaktu, ponieważ to podświetlone kółko jest za to odpowiedzialne. Więc ustaw je tak, jak chcesz i kliknij gotowe, a pamiętaj, żeby tutaj kliknąć zapisz. Pamiętaj, żeby ponownie kliknąć zapisz. I tak będzie wyglądał nasz kontakt. Będziesz mógł, aby zobaczyć to zdjęcie na liście kontaktów i na przykład podczas wszystkich przychodzących połączeń z tego konkretnego numeru. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Proszę, kliknij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.